Witam wszystkich uczestników tego spotkania. Bardzo dziękuję pani dyrektor Magdalenie Salińskiej za możliwość spotkania się z Państwem. No i zapraszam Państwa na taką wyprawę w świat mediów, o których będę chciała Państwu powiedzieć, a przede wszystkim przygotować Państwa do tego, abyśmy mogli tutaj jak najlepiej się zaprezentować. Proszę Państwa, ja jestem dziennikarzem radiowym od dwudziestu pięciu lat i to, o czym będę teraz mówić, wynika z moich doświadczeń, rozmowy, spotkań z wieloma osobami, które nagrywam, które prezentuję w swoich programach i obserwuję, co jest potrzebne, co trzeba dopracować, nad czym się pochylić, zastanowić. I dlatego chciałabym Państwu te informacje przekazać, ponieważ właśnie te spotkania dają mi taką wiedzę, że jest bardzo wiele rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, a no Państwo jesteście w takiej sytuacji, że zaczynacie działać, zaczynacie pracować, działać w organizacjach, no i nikt tego tak naprawdę nie uczy, nie wskazuje, co jest ważne, na co zwrócić uwagę, co podkreślić, co zostawić na koniec. W związku z tym myślę, że taka, takie informacje będą dla Państwa cenne i oczywiście liczę na to, że będą Państwo chcieli. Pani koleżanka, bo widzę, że jesteście we dwie, to bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Barbara Walaszczyk-Pochodyła, Koło Gospodyń Wiejskich ze Słączna.
Mhm.
Koleżanka, dzień dobry Państwu. Jadwiga Janczura, sołtys Słączna i członkini Koła Gospodyń Wiejskich w Słącznie.
Bardzo dziękujemy, dlatego że pisaliśmy trzy projekty do Działaj Lokalnie i dzięki temu no, nauczyliśmy się pisać, realizować wnioski i je rozliczać. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy tu pani prezes za, za, tak, za naukę i dziękujemy
No i agencji.
Ja dziękuję bardzo.
agencji za dotację.
Wszystkie panie z kół gospodyń wiejskich zachęcam również do tego, żeby się rozglądały za innymi środkami, bo oczywiście takie startowe środki to jest podstawa, natomiast potem można się faktycznie rozochocić, a tych pieniędzy na działania w różnych miejscach jest na pewno, na pewno sporo i to mobilizuje też kolejne osoby i na pewno sporo się, sporo się dzieje. Pani dyrektor, rozumiem, że teraz ten blok pani Małgorzaty, jak w ogóle założyć koło gospodyń.
Ja myślę, że, ja myślę, że pani Małgosia Wasilewska tak syntetycznie nam powie z prośbą o propagowanie tego procesu zakładania koła i jeszcze chyba na, na zakończenie, bo do trzynastej nie zostało wiele czasu, pytania i odpowiedzi. Czy pani redaktor będzie nadal z nami?
Tak, ja jestem, słucham, bo to jest dla mnie dobra tutaj lekcja i też dobre źródło poznania, więc ja Państwa słucham i sobie
Do...
Czy ja mogę zabrać głos?
notuję.
Dzień dobry, Dorota Potomiec z Przedboju.
Dzień dobry. Tak, witamy.
Złote Nutki, Pani Małgorzato, bardzo mi miło, to jestem ja właśnie.
Tak, widzę Panią, Pani Doroto.
Dzień dobry, witam serdecznie, udało mi się połączyć.
<laughs>
Bardzo się cieszę, że mogę z Panią tutaj rozmawiać i z Paniami oczywiście wysłuchiwałam różnych informacji na temat właśnie działalności. My jako, jako zespół Złote Nutki, ale wcześniej, wcześniej działaliśmy jako i działamy nadal. Założyłam w dwa tysiące trzynastym roku w maju przy agencji właśnie Koło Gospodyń Wiejskich Folk. Członkiniami koła, członkami są również członkowie zespołu, także to utożsamiamy się z zespołem i z kołem. Działamy, robimy mnóstwo różnych fajnych nadal rzeczy, jesteśmy aktywni, mimo tego, że jest trochę ograniczeń albo było trochę więcej teraz właśnie w obecnym czasie, ale my nadal działamy.
Razie ja w taki prosty sposób chciałabym opowiedzieć pokrótce o tym, w jaki sposób w ogóle założyć koło gospodyń, zarejestrować, a także ubiegać się o pomoc. Więc wspomnę, na wstępie wspomnę o tym, że koło działa na podstawie ustawy o kołach gospodyń wiejskich z dziewiątego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, która to ustawa określa taki zakres działania kół, takie zadania, do których w szczególności koła gospodyń wiejskich są powołane. Jest to między innymi działalność społeczno-wychowawcza, oświatowo-kulturalna na wsi, wszechstronny rozwój obszarów wiejskich, wspieranie przedsiębiorczości kobiet, jak również upowszechnianie i rozwijanie form, różnych form współdziałania, gospodarowania na terenach wiejskich. Na terenie jednej wsi może mieć siedzibę jedno koło i tutaj jeszcze chciałam tylko wspomnieć, że koła gospodyń wiejskich mogą być również zakładane na terenie miast do pięciu tysięcy mieszkańców, jak również sołectw położonych w granicach administracyjnych miast, bo takie, takie też mamy. Od czego zacząć? No, należałoby przed rejestracją zacząć od założenia koła. Do, do założenia koła jest potrzebnych dziesięciu założycieli. Są to osoby pełnoletnie, które spotykają się na takim spotkaniu założycielskim. Osoby te podejmują uchwałę o wyborze komitetu założycielskiego, czyli spośród siebie wybierają osoby, które do momentu zarejestrowania koła będą je reprezentowały, jak również uchwalają statut. Statut jest bardzo ważnym dokumentem dla każdego koła, gdyż reguluje wiele kwestii dotyczących zakresu działalności, Ustawa też tutaj wymienia w szczególności, co statut powinien zawierać. Jest on również załącznikiem do ustawy, tak zwany statut wzorcowy, który, z których większość naszych kół korzysta, przyjmując go jako statut swojego koła. W momencie, kiedy, kiedy koło już jest, już mamy koło założone, udajemy się do Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w celu jego rejestracji. Rejestracja polega na tym, że składamy wypełniony wniosek, w którym w załączniku do wniosku wymieniamy wszystkie osoby będące założycielami koła. Oczywiście w tym momencie działa już komitet założycielski i uchwała o wyborze komitetu założycielskiego również jest załączana do, do wniosku. Taki wniosek, do takiego wniosku załączamy, co jest też bardzo ważne, oświadczenie koła o prowadzeniu uproszczonej ewidencji przychodów i kosztów, gdyż z mocy ustawy koło, koło taką ewidencję prowadzi, w miejsce pełnej księgowości prowadzi taką uproszczoną ewidencję. To oświadczenie jest przekazywane przez kierownika biura powiatowego w ciągu trzydziestu dni do naczelnika Urzędu Skarbowego. Tutaj, jeżeli chodzi o założenie koła, no to tak jak mówię, to jest no tak dosyć prosty sposób. W momencie, kiedy koło zostanie już zarejestrowane, kierownik biura powiatowego wydaje zaświadczenie. Z takim zaświadczeniem koło już w tym momencie nabywa osobowość prawną i z takim zaświadczeniem koło udaje się do Urzędu Skarbowego w celu nadania numeru N I P oraz do Urzędu Statystycznego w celu nadania numeru REGON, które to będą potrzebne i wymagane przy składaniu wniosku o, o, o przyznanie pomocy. No i tak, może, może nie będę tutaj pominę, co zawiera taki wniosek o rejestrację. Natomiast chciałabym teraz wspomnieć, wspomnieć o, o, o pomocy, którą koło może uzyskać w agencji. A więc taką pomoc koło może uzyskać raz w roku. W roku dwudziestym termin składania wniosków upłynął z dniem trzydziestego września. Natomiast termin wydatkowania tej pomocy dla kół upływa z dniem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Aby uzyskać, tak, aby uzyskać pomoc, należy złożyć wniosek.
Do którego należy również załączyć, załączyć taki formularz wniosku o wpis do ewidencji producentów, jeżeli jeszcze koło do, dotychczas takiego wpisu nie uzyskało. Kwota pomocy uzależniona jest od liczby członków koła i w przypadku, kiedy koło liczy do trzydziestu członków, kwota pomocy wynosi trzy tysiące. Koło liczące od trzydziestu jeden do siedemdziesięciu pięciu członków może liczyć na wsparcie w kwocie czterech tysięcy, natomiast koło liczące powyżej siedemdziesięciu pięciu członków może uzyskać kwotę pomocy pięć tysięcy. Koło może otrzymać taką pomoc w przypadku, przyjmując taką pomoc, zobowiązuje się do jej wydatkowania, tak jak już wspomniałam, do trzydziestego pierwszego grudnia roku, w którym przyznano taką pomoc. Natomiast jej rozliczenie odbywa się do trzydziestego pierwszego stycznia. Tutaj zwracam uwagę dla, dla, dla kół, które już działają, że trzydziestego pierwszego stycznia upływa termin rozliczenia pomocy. Poprzez złożenie sprawozdania z wydatkowania pomocy. Jest to proste sprawozdanie, w którym wskazuje się kwotę uzyskaną, kwotę wydatkowaną, wypisuje się dowody księgowe, na co zostało wydatkowane i, i w przypadku i, i zostaje to, przy, jak gdyby roz, ta pomoc zostaje rozliczona w momencie złożenia prawidłowo wypełnionego sprawozdania z pomocy. Jeżeli chodzi o rozliczanie pomocy, to tutaj czasem pojawiają się, czasem pojawiają się pytania, na co może być pomoc wydatkowana. No więc pomoc może być wydatkowana na realizację zadań, na realizację działań, które wpisują się w te cele przedstawione w artykule drugim ustawy o kołach gospodyń wiejskich. I teraz nie ma znaczenia, czy to będzie zakup jakichś przedmiotów, rzeczy, organizacja jakiegoś wydarzenia, czy, czy, czy wyjazdu. Natomiast ważne jest, w jaki sposób to konkretne działanie wpisuje się w realizację któregoś z celów wynikających z ustawy. To jest dla nas bardzo istotne. Chciałabym też powiedzieć, iż wszelkie informacje, potrzebne informacje dotyczące założenia koła, rejestracji koła bądź ubiegania się o pomoc dostępne są na stronie agencji w zakładce, zakładce Koła Gospodyń Wiejskich. Tam też znajduje się Krajowy Rejestr Kół Gospodyń Wiejskich, w którym możemy wyszukać informacje dotyczące kół, dotyczące członków kół, ich siedziby i sporządzić sobie również taki syntetyczny wydruk z informacjami dotyczącymi każdego, każdego z kół.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.